Punkty A, B, C, D leżą na okręgu o środku O. I mamy punkty A, B, C i D. Środek O. Kąt CAD, CAD ma miarę 25 stopni. Zobacz rysunek. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Miara zaznaczonego na rysunku kąta alfa jest równa. I mamy cztery odpowiedzi. Patrząc na odpowiedzi i na rysunek, najczęściej w arkuszach te kąty są dość odpowiadające kątom rzeczywistym. Zatem, patrząc się na to, jest to kąt rozwarty. I takiego najprawdopodobniej się spodziewamy. Zatem z tych czterech odpowiedzi zdecydowanie odrzuciłbym już odpowiedź D, bo tam jest odpowiedzią kąt ostry. Ale rozwiążemy to normalnie według wszelkich prawideł. Podany jest kąt 25 stopni, ponieważ jego wierzchołek leży na okręgu i ramiona zawierają cięciwy, jest to kąt wpisany. Jest to kąt wpisany. No i musimy go wykorzystać. W jaki sposób? Ten kąt wpisany jest oparty na łuku CD. Na tym łuku. Zatem na pewno każdy inny kąt wpisany oparty na tym łuku miałby taką samą miarę. Albo każdy kąt środkowy oparty na tym łuku miałby miarę dwa razy większą. No i zobaczmy, że na tym łuku oprócz kąta 25 stopni oparty jest jeszcze jeden kąt. Nie jest to kąt wpisany, ale jest to kąt środkowy. Dokładnie ten kąt jest też oparty na tym łuku, ale ten kąt jest kątem środkowym, czyli jego miara musi być dwa razy większa. Więc skoro tu było 25 stopni, to tu będzie 50 stopni. I oczywiście wyznaczenie tego kąta daje nam rozwiązanie, bo jak widać, cały kąt 50 stopni wraz z kątem alfa daje nam kąt półpełny 180 stopni. Czyli jeżeli zapiszę, że 50 stopni dodać alfa to jest 180 stopni, to po przerzuceniu kąt alfa jako kąt szukany to jest 180 odjąć 50, czyli szukany kąt alfa to jest 130 stopni. No zobaczmy, czy jest taka odpowiedź. No już widzimy ją dokładnie w odpowiedzi A.